My mamy do czynienia z propagandą sukcesu, a nie z budowaniem realnych zdolności, bo obywatele boją się, że znajdą się w jakimś P R L-u bis, zostaną zamknięci w koszarach, stracą tam czas i będą czyścić toalety albo, albo korytarze. No nie, nie o taki system szkolenia nam chodzi. No uważam, że to jest jeden z podstawowych motywów polityków, nie podejmować trudnych decyzji.
Łączymy się już teraz z panem Markiem Budziszem, ekspertem do spraw Rosji i terenów postsowieckich, Strategy and Future. Dzień dobry.
Dzień dobry. Przywrócenie powszechnego przeszkolenia wojskowego. Przed takimi decyzjami stoją państwa europejskie, Polski nie wyłączając oczywiście.
Ale w takim razie ta propozycja niedawna pana premiera, tylko dopytam, u pana znajduje aprobatę. Pan uważa, że to jest dobry krok?
No, gdyby ta propozycja pana premiera była propozycją zbudowaną na fundamencie pewnego stalowego czy żelazobetonowego, jak mówił Biden, przekonania, że trzeba pójść w tę stronę, to tak, natomiast to bym wtedy uznał ten krok za korzystny, pożądany, choć spóźniony. Natomiast pan premier mówił o powszechnym przeszkoleniu, a potem zaczął mówić o przeszkoleniu ochotników. Przeszkolenie ochotników z zasady swojej nie, nie jest przeszkoleniem powszechnym, a ja uważam, że wszyscy Polacy muszą zostać przeszkoleni, nie po to, żeby nosić broń albo mundur, tylko po to, żeby wiedzieć, jak się zachować w sytuacji zagrożenia, dlatego że Rosja będzie używała tych swoich narzędzi presji, będzie realizowała cele polityczne, używając czy odwołując się do tak zwanej agresji asymetrycznej, czy działań w szarej, w szarej strefie. I to może każdego z nas każdego dnia dotknąć. Musimy wiedzieć, jak reagować, jak się, jak się zachowywać. Więc w tym sensie deklarację przyjmuję pozytywnie, natomiast oczekiwałbym większych ambicji, jeśli, jeśli tak to mogę określić, a nie takich, takiej chęci wycofywania się.
To może w takim razie powinna wrócić obowiązkowa służba wojskowa?
Natomiast no, o tym powinniśmy zacząć wreszcie w Polsce dyskutować. Niemiecka klasa polityczna o tym dyskutuje już co najmniej od roku. C D U, C S U, czyli partie, które wygrały wybory do Bundestagu, w swoim programie wyborczym umieściły przecież punkt mówiący o przywróceniu powszechnej służby wojskowej, powszechnego przeszkolenia. Socjaldemokraci niemieccy mówią o tak zwanym roku społecznym. Część osób, tych, którzy chcą, bo tu motywacja jest bardzo istotna, powinna być szkolona wojskowo, a pozostała część, tych, ci, którzy nie widzą się w wojsku, powinni realizować inne, inne zadania społecznie użyteczne te, i w zakresie obrony cywilnej, i w zakresie na przykład wspierania systemu opieki społecznej, w domach seniora, w domach pomocy społecznej. O tym się w Niemczech otwarcie mówi już co najmniej od roku, a my udajemy, że nie ma problemu, będąc państwem flankowym. Proszę zwrócić uwagę, że z tych państw, które bezpośrednio graniczą z Federacją Rosyjską, tylko Polska jest państwem, które nie przywróciło powszechnej służby wojskowej.
A uważa pan, że tak się dzieje dla...
Finlandia i Estonia nigdy... Proszę?
Proszę, proszę dokończyć.
Finlandia i Estonia nigdy z tego nie zrezygnowały. Litwa i Łotwa powróciły do modelu powszechnego szkolenia wojskowego. Polska tylko jest państwem, który tego, tego modelu nie ma. Ukrainie w ogóle nie mówię, bo Ukraina ma milion mężczyzn pod bronią i tam jest sytuacja zupełnie inna. W związku z tym my nawet na tle naszych sąsiadów ze wschodniej flanki NATO wypadamy znacznie moim zdaniem gorzej. Pora wreszcie zacząć mówić o zbudowaniu nowoczesnego systemu przeszkolenia powszechnego.
Ale uważa pan, że politycy mogą nie podejmować takiej decyzji, nie wracać do powszechnego obowiązkowego szkolenia wojskowego, poboru do wojska ze względu na trwającą kampanię wyborczą?
No uważam, że to jest jeden z podstawowych motywów polityków, nie podejmować trudnych decyzji, takich, które mogą spowodować, iż bieżące poparcie dla danej formacji politycznej spadnie. No i to jest motywacja, która w moim odczuciu w Polsce dominuje. Na to też są rozwiązania. Na Litwie, Litwa wprowadzając w roku dwa tysiące piętnastym powszechne przeszkolenie wojskowe, którego, którego nie miała, bo też te, tak jak Polska, Litwa zrezygnowała z takiego przeszkolenia. Wszystkie partie polityczne i opozycyjne, i, i rządzące wówczas podpisały pakt, porozumienie w sprawie głównych zasad polityki bezpieczeństwa i polityki zagranicznej. I Litwa ma już trzecie takie porozumienie, bo ta instytucja się przyjęła, czyli co cztery lata są tam podpisywane takie umowy, które po prostu wyłączają te kwestie związane z bezpieczeństwem z, z bieżącej walki politycznej. Wydaje mi się, że nic nie stoi na przeszkodzie, żeby i polskie siły polityczne zaczęły dialog i zaczęły dążyć do wyłączenia kwestii bezpieczeństwa. Bezpieczeństwo nie ma legitymacji partyjnej z, z, z tej bieżącej walki politycznej. Gdyby się to udało osiągnąć, to budowa tego nowoczesnego systemu, ja mam świadomość, że to nie jest łatwe zadanie, mogłaby, mogłaby ruszyć z miejsca, bo obywatele boją się, że znajdą się w jakimś P R L-u bis, zostaną zamknięci w koszarach, stracą tam czas i będą czyścić toalety albo, albo korytarze. No nie, nie o taki system szkolenia nam chodzi, przynajmniej nie mnie. Myślę, że to można zbudować w sposób nowoczesny i wcale nieuciążliwy dla obywateli, a nawet tak jak w krajach skandynawskich, w Szwecji czy w Norwegii, można zbudować takie przekonanie w, w, w młodych Polakach, że bycie powołanym do przeszkolenia wojskowego to zarazem jest też znalezieniem się w elicie swojego pokolenia.
A skoro mówimy o politykach i mówimy o, tych, o tym temacie bezpieczeństwa, to przypomnijmy, że jakiś czas temu na naszej wschodniej granicy był premier Donald Tusk, mówił o uszczelnianiu tej granicy i w związku z tym chciałbym przejść płynnie do mojego kolejnego pytania do pana. Jaką w tym wszystkim rolę pana zdaniem odkrywa mm, Łukaszenka, prezydent Białorusi, um, którego wiele krajów, przypomnijmy, po ostatnich wyborach nie uznaje, ze względu na to, że z danych Straży Granicznej wynika, że wzrósł napł-, wzrosła liczba migrantów, nielegalnych migrantów, którzy chcą przekroczyć polsko-białoruską granicę i jak mówi też pan Paweł Łatuszka, jeden z liderów białoruskiej opozycji w rozmowie z Faktem, możemy, powinniśmy przygotowywać się do prawdopodobnej kolejnej gigantycznej fali, fali uchodźców, którzy będą chcieli przedostać się nielegalnie przez polsko-białoruską granicę.
Uważam, że powinniśmy się na to przygotować, dlatego że Białoruś stała się, to już trzeba mówić o tym w kategoriach pewnych faktów, elementem systemu bezpieczeństwa czy systemu wojskowego Federacji Rosyjskiej, a w związku z tym może odgrywać rolę takiego proxy agresora, właśnie po to, żeby Rosja nie była oskarżana przez społeczność międzynarodową o bycie państwem agresywnym. Tutaj taką rolę może zacząć brać na siebie Łukaszenka. Ale to, że on może używać tego narzędzia, wynika ze słabości naszego systemu obrony, z, z naszych zaniechań. To trzeba mieć tego, tego świadomość. Znów odwołam się do przykładu Litwy. Litwa chce mieć w roku dwa tysiące trzydziestym ukompletowaną dywizję, co prawda lekką, bez ciężkiego sprzętu, ale to pokazuje ambicje Litwy, jeśli chodzi o zbudowanie sił, sił chroniących również bezpieczeństwo państwa. Gdybyśmy my stosowali miarę Litwy do Rzeczpospolitej, to my powinniśmy, ze względu na relacje demograficzne, Litwa jest gdzieś około, no ma gdzieś około trzy i siedem dziesiątych, może nawet trzy i pół miliona obywateli, my powinniśmy być w stanie zbudować trzynaście dywizji, mówię o siłach lądowych.
A budujemy sześć i to tylko, i chcemy to osiągnąć w roku dwa tysiące trzydziestym piątym, czyli nawet małe państwa bałtyckie dokonują większego wysiłku celem zwiększenia swojego bezpieczeństwa niż Polska, która mówi, lubi mówić o sobie, że jest liderem wschodniej flanki i staje się takim jednym z liderów NATO. My musimy więcej od siebie wymagać. I gdybyśmy mieli taki potencjał wojskowy, to nie można byłoby osłabić naszego potencjału obronnego, używając tego narzędzia migracyjnego. A dzisiaj musimy mieć świadomość, że naszej granicy bronią żołnierze wojsk operacyjnych, czyli ci, którzy powinni szkolić się na użytek walki z ewentualną agresją o charakterze wojskowym. To nie są formacje policyjne.
A pana nie uspokajają zapowiedzi, pana nie uspokajają zapowiedzi polityków, którzy mówią, że budujemy tarczę wschód, że wzmacniamy zaporę na granicy, bo to mówią politycy koalicji rządzącej, to też mówili poprzedni rządzący, że oni, jeżeli chodzi o tę granicę białorusko-polską, polsko-białoruską, to stawiają tam zaporę, żeby właśnie ochronić Polaków. Pana zdaniem to są niewystarczające, jak rozumiem, działania?
Moim zdaniem my mamy do czynienia z propagandą sukcesu, a nie z budowaniem realnych zdolności. Bo to, że się ustawi techniczne, czy zbuduje się inżynieryjną zaporę kanalizującą ruch przeciwnika, to jest rzecz oczywista, że powinno coś takiego być zrobione. Ale proszę zwrócić uwagę, mamy rok dwa tysiące dwudziesty piąty i dopiero teraz rząd deklaruje wystąpienie z konwencji ottawskiej związanej z minami przeciwpiechotnymi, między innymi minami lądowymi. Czyli potrzebowaliśmy trzech lat wojny, kiedy te miny są w powszechnym użyciu zarówno ze strony Rosji, jak i, jak i Ukrainy, ażeby w ogóle, w ogóle podjąć decyzję o zrzuceniu pewnego gorsetu prawnego, który nam uniemożliwiał rozwój tych najtańszych środków budowania bezpieczeństwa na granicy.
Czyli politycy zaspali.
No oczywiście, że zaspali, zarówno poprzedni rząd, jak i obecny. No ale samo wystąpienie z konwencji, które nie jest natychmiastowe, jeszcze nie gwarantuje rozpoczęcia produkcji, bo musimy pamiętać, musimy wiedzieć też o tym, że my całkiem niedawno zniszczyliśmy te zasoby min, które posiadaliśmy w naszych magazynach, bo właśnie one nie odpowiadały tej konwencji, czyli zrobiliśmy nie dwa, ale kilka kroków do tyłu i dzisiaj odbudowa tego stanu posiadania to też będzie na to potrzebny czas, umiejętności, sektor przemysłowy. I to idzie wszystko zbyt wolno. Dlatego, że miny oczywiście nie są i nie powinny być moim zdaniem barierą dla migrantów, ale możemy razem z migrantami mieć do czynienia z przenikaniem grup dywersantów, ludzi uzbrojonych. Ta eskalacja może, może narastać i możemy mieć też do czynienia oczywiście z agresją o charakterze zbrojnym. To jest jeden bardzo wąski przyczynek pokazujący nam, jak jesteśmy spóźnieni w szeregu, w szeregu działaniach. To ja mam takie wrażenie, że my dużo mówimy, szczycimy się własnym poziomem wydatków, słusznie, wydajemy dużo na zbrojenia, tylko wydając dużo pieniędzy jeszcze niekoniecznie musimy mieć zdolności. Tak jak ten, kto kupi najdroższy samochód, nie jest od razu mechaniczny sposób też najlepszym kierowcą. Jedno nie należy utożsamiać z drugim.
Jeżeli mówimy o Białorusi, to wydaje mi się, że warto też przypomnieć, że dzisiaj jest czwarta rocznica uwięzienia Andrzeja Poczobuta. Pana zdaniem Łukaszenka czeka, trzyma mm, polskiego opozycjonistę jako swój as w rękawie przy ewentualnej um, wymianie, żeby mieć taką kartę przetargową w rozmowach z Zachodem?
No, przede wszystkim w rozmowach z Polską. Polska niestety nie ma polityki białoruskiej. Pięć lat, które upłynęły od, od wybuchu tej białoruskiej wiosny, od roku, od tych demonstracji wielotysięcznych, wielosettysięcznych, nie doprowadziły do zbudowania jakiejś linii politycznej, jak należy, jaką politykę należy uprawiać wobec, wobec Białorusi. Mamy nawet do czynienia z sytuacją, kiedy urzędnik średniego szczebla z Departamentu Stanu Stanów Zjednoczonych przyjeżdża do Mińska, negocjuje uwolnienie obywateli amerykańskich, spotyka się zarówno z Łukaszenką, jak i z Iwanem Tercielem, czyli szefem białoruskiego K G B. Czyli Amerykanie mają i kontakt, i narzędzia, i możliwość rozmowy z władzami Białorusi, a Polska, państwo graniczące, takich rozmów, takich kanałów komunikacji, takich narzędzi ani nie ma, ani moim zdaniem nie, nie zamierza budować. No to właśnie chyba w naj, najlepszy sposób pokazuje, w jaki sposób zaniedbaliśmy ten kierunek strategiczny. I oczywiście nie analizując w tym wypadku, bo trzeba by mieć dane, których ja, którymi ja nie dysponuję, tego konkretnego przykładu pana Poczobuta, no ja uważam, że my
No właśnie chciałem zapytać, czy mamy gdzie wiarygodne dane teraz dotyczące stanu zdrowia Andrzeja Poczobuta, pana zdaniem? Czy nie ma takich wiarygodnych danych?
tego nie wiem. Tego nie wiem, natomiast no, mamy bardzo zredukowany personel dyplomatyczny na Białorusi. Mamy w związku z tym, jak, jak rozumiem, ograniczone możliwości. Ja akcentuję potrzebę no, zbudowania pewnej linii politycznej wobec władz białoruskich, bo, bo nie jest dla nas kwestią obojętną, czy w Mińsku rządzący politycy realizują politykę przekształcenia Białorusi w bastion wypadowy sił rosyjskich, gdzie możemy choćby przy okazji najbliższych, a one będą już jesienią tego roku, ćwiczeń Zapad, liczyć się z jakimiś aktami agresji, czy to na kierunku polskim, czy na kierunku państw bałtyckich, to dla nas ma to istotne znaczenie i dla naszego bezpieczeństwa. No i powinniśmy moim zdaniem tym bardziej w sposób intensywny budować narzędzia obserwacji, komunikacji, wpływu, presji na reżim, na reżim białoruski. To ta polityka wymaga moim zdaniem gruntownego przemyślenia i zmiany.
W tym temacie też chciałbym na koniec pana zapytać, bo mniej więcej pół godziny temu, no w każdym razie teraz trwa posiedzenie Rady Ministrów i premier Donald Tusk tuż przed tym posiedzeniem zaapelował ponownie do prezydenta Andrzeja Dudy, żeby podpisał ustawę, która umożliwiałaby czasowe zawieszenie prawa do azylu. Premier argumentował, że jeżeli zostanie zawieszone to prawo, to wtedy część tych migrantów zmniejszy się napór na naszą wschodnią granicę. Pana zdaniem znowu to jest P R-owa zagrywka, coś podyktowane kampanią wyborczą, czy coś, co rzeczywiście może mieć wpływ na zmniejszenie liczby migrantów, którzy będą chcieli nielegalnie przedostać się przez polsko-białoruską granicę?
Ja nie, nie, nie mam wiedzy, ażeby komentować akurat tę bardzo szczegółową sprawę, więc w tym sensie proszę mnie zwolnić z takiego, z takiego obowiązku. Ja uważam, że to, co my powinniśmy zbudować, mówiłem to już o tym w czasie naszej rozmowy, to powinniśmy zbudować pewną wspólną, ponadpartyjną politykę w zakresie bezpieczeństwa. Politykę też wolną, właśnie od tego, co pan nazywa P R-owskimi zagrywkami, to znaczy um, oczywiście partie będą się różniły między sobą, będą wykorzystywały pewne rozwiązania celem jakby wzmocnienia swojej pozycji wyborczej, no ale uwaga powinna być skoncentrowana polityków i też przedstawicieli administracji na budowaniu realnych, realnych rozwiązań. Ja mam wrażenie, że w kwestii bezpieczeństwa w Polsce mamy bardzo dużo słów, bardzo dużo takich aktów strzelistych, daleko idących deklaracji, a praktyka niestety, mówiąc najdelikatniej, nie nadąża i, i po prostu mamy też rozziew między deklaracjami, zapewnieniami, apelami publicznymi, a tym, co się realnie robi. Czyli mniej mówienia, mniej deklaracji, a więcej, więcej rzetelnej pracy państwowej.
To może przykładem